Krótko, zwięźlej na temat. Suby, łapki, komentarze, to odcinek wam pokażę. No, to dawać. Dzień dobry się z Państwem
Cześć skurwysyny! Moją pasją jest gotowanie! W dzisiejszym odcinku wpierdolimy paprykarz szczeciński do mikrofalówki.
w tym dwa tysiące dwudziestym trzecim. Tak, już wiem. dwa tysiące dwudziestym trzecim. Człowiek uczy się przez całe życie. Na końcu powiedziałem dobrze. Zobaczcie do końca roku. Pewnie wielu z was myślało, że już się więcej nie zobaczymy na moim YouTubie. Ja też tak myślałem. I nagle pan Kubaś wchodzi tutaj cały na... w dresie i wrzuca wam kolejny fenomenalny odcinek programu A słyszałeś, że podobno.
Masz jakiś problem?
W świecie transportu przed świętami już niewiele się działo, teraz dalej niewiele się dzieje, chociaż są pewne sprawy, które chciałbym poruszyć. W dzisiejszym programie dowiecie się, dlaczego Iwonka Blecharczyk była holowana.
Dlaczego? Kurwa! Dlaczego?
Czy krejzole po Europie naprawdę wszystko robią razem? Używki, a prowadzenie ciężarówki. Wspólnie wyniesiemy śmieci i poruszymy tam parę jeszcze innych tematów. Let's go! Czy żyjąc w związku trzeba być samodzielnym? Czy w każdej sytuacji możemy liczyć na pomoc naszej drugiej połówki? Okazuje się, że tak, że możemy dzielić każdą chwilę ze sobą, nawet tą najbardziej intymną.
Patrz, co zrobiłem na ciebie z papieru toaletowego.
A, nie wziąłeś telefonu do kibla, widzę, tak? <laughs> Och, Jezus, Róza!
No.
Na załączonym wideo widzimy, jak nasza koleżanka z branży, krejzolka po Europie, zbiera się do jazdy konnej.
Aktualnie zbieram się na stajnię, gdyż będę miała trening.
Nie do końca interesuje nas to, na jakim koniu będzie jeździła.
Ale...
To panie, chodź no na chwilę.
Czekajcie.
Moje przypuszczenia graniczą z pewnością, że sytuacja ma miejsce rano. Generalnie wygląda mi to na poranną toaletę.
Mydło wszystko myje, nawet uszy i szyję.
Wiadomo, klocek z rana rzecz święta. Miłość okazywać sobie trzeba w każdym miejscu.
Dziękuję.
Nie wolno wstydzić się swoich uczuć, niech wszyscy widzą. Jestem prawie pewien, że nie wszystkie otwory tutaj były czyste. No i mam nadzieję, że skoro dupa była brudna, to przynajmniej zęby były umyte. No bo jak to tak całować się z brudną buzią?
Masz nieświeży oddech? Wypróbuj
Bris Mini Spray.
Żyjąc w świecie transportu, musicie pamiętać o tym, aby pewnych rzeczy nie brać sobie zbyt dosłownie. W naszej branży jest masa pasjonatów, którzy poza kółkiem nie widzą świata i nie przeszkadza im nawet brak prawa jazdy. Prawo jazdy? A na co to komu? Liczy się pasja. Jeżdżę dla pasji.
Jeżdżę dla pasji, nie dla pieniędzy.
Jak widzicie na załączonym materiale, kierowca bez prawa jazdy kręcił sobie pauzę, popalając blanta. Funkcjonariusze, którzy go zatrzymali, musieli być bardzo zdziwieni. Ale jaki zdziwiony musiał być on, jego szef.
Kurwa, weźcie mnie, wypuśćcie, no co ja wam zrobiłem?
A powiedz mi...
Wariaty moje! Kurwa, ja chcę iść na melanż!
Ja widzę to tak. Szef, pasjonata transportu, piękna ciężarówka. Mówi mu: słuchaj, zatrudniłem cię do pracy, chcę, żebyś cieszył się tą robotą. Ćpaj transport. No i chłop sobie to bardzo dosłownie wziął do siebie. No i ćpał transport. Czy pracodawca może mieć jakiekolwiek pretensje do niego? Nie wiem. I zupełnie mnie to nie interesuje. Lecimy z kolejnym tematem! Po kilku miesiącach ukrywania prawdy cały świat dowiedział się, dlaczego samochód Iwonki Blecharczyk, popularny Volvi, wspaniały Volvi, był holowany. Tą sprawą żył cały świat. Jednak wszyscy zostaliśmy zmanipulowani przez Iwonkę, która sprawnie zataiła przed nami, jaka była prawda.
Pamiętacie historię z moim Volvim i z paliwem, zanieczyszczonym, niezanieczyszczonym paliwem? No i jak zatankowałam po pół godziny, wyskoczył mi komunikat woda i żeby uruchomić tę procedurę spuszczania wody.
No Iwonko, powiedz nam, dlaczego Volvi był holowany? Co się takiego wydarzyło?
Ciężko mi to przyznać. Ale słuchajcie, okazało się, że zatankowałam adblue do paliwa.
Jako kolega z branży chciałbym Ci dać pewną wskazówkę. Żeby więcej nie doszło do takiej sytuacji, wystarczy nie wlewać adblue do paliwa, bo to jest bardzo drogie. Jeżeli nie będziesz wlewała adblue do paliwa, nie będzie dochodziło do takich sytuacji. Volvi nie będzie cierpiał, twój portfel nie będzie cierpiał, ty nie będziesz cierpiała. To jest bardzo proste rozwiązanie. Nie chcesz, żeby się tak działo? Po prostu tego nie rób. Moja firma zainspirowana Iwonką Blecharczyk już podjęła pewne kroki, aby uniknąć takich sytuacji. Oto materiał wideo dla Was. O proszę, takie rzeczy właśnie u mnie na bazie. Żeby nikomu nie przyszło na myśl się pomylić. O, Iwonka, może na każdym dystrybutorze powinni to pisać. I teraz uwaga, w sklepie Super Trucker, w sklepie Iwony Blecharczyk we współpracy ze mną właśnie pojawiła się naklejka na dystrybutory AdBlue, którą może kupić każdy z Was i na wszelki wypadek sobie ją tam przykleić. Wiele osób na privie prosiło mnie. Nie chciałem. Prosiliście. Weź za dupę Pinkiego. Mówię, nie, dajcie spokój, nie będziemy tutaj o głąbie rozmawiać. Kurde, Kubaś, dawaj, weź się za Pinkiego. No i tak uległem waszym prośbom i czas po prostu posprzątać śmieci.
Jeżdżę dla pasji, nie dla pieniędzy.
Pinky Born to Ride. Chociaż nie jeden z nas wolałby, żeby nazywał się Pinky Born to Die.
Oj, tu byliśmy na kurwa.
Człowiek jeżdżący dla pasji.
Bracie, choć pokażę ci mój świat, gdzie nie
Człowiek palący sterowniki w Scanii. Człowiek zajmujący się agrotuningiem.
Różne gadżety faceci w domach mają, różne fantazje kobiety z nimi uprawiają.
Ćpun, alkoholik, menel, po prostu menel. Postanowił przekroczyć kolejne granice głupoty. Posiadając szczątkową wiedzę, <laughs> postanowił porównywać japońskie czy chińskie, jakieś tam krzywookie silniki z silnikami starej Scanii.
osiemset konny silnik w Chińczyku. Nie no, kosmos. Przebił Scanię i Volvo. Już nie powiem, jakie swapy robili w Scanii.
Oczywiście zaznaczył, że nie zna się na tym, że nie jest specjalistą w tym temacie, ale się wypowie. Nie znam się, ale się wypowiem.
Bardzo super, tylko że ten, ten silnik pewnie jest z plastiku stworzony, tak mi się wydaje. Ja nie będę, nie jestem znawcą.
To zamknij ryj!
<laughs> Coś czuję, że wytrzyma dwieście tysięcy kilometrów, a nie pół miliona, jak to teraz jest w nowych autach.
W chwili, kiedy usunął Instagrama i postanowił, że nie będzie się więcej udzielał, bo tak naprawdę nikt tego nie chce oglądać, każdy z nas pomyślał, że w sumie ten Pinki nie jest taki tępy. A teraz nam udowodnił, że właśnie no jest tępy. To Pinki właśnie. Taka metafora. Chociaż mam nadzieję, że zadbał trochę o zęby. No nie. Ten nóż dalej ma czystsze zęby od Pinkiego. No i przynajmniej nie ma fugowanych zębów jak Pinki. Ty wiesz, jak taką fugę ciężko domyć? Jezus, to Cif nie pomoże.
Denerwuje cię nalot, który gromadzi się na fugach? Zobacz, jak szybko się z nim rozprawić. Fugi spryskaj środkiem czyszczącym i wyszoruj za pomocą zmodyfikowanej szczotki. Efekt gwarantowany.
Automatyczna szparka sekretarka. Cześć, tu sexy sekretarka pana Kubasia. Po usłyszeniu sygnału zostaw wiadomość.
Dzisiaj sekretarki nie będzie, bo chciałem wam zrobić niespodziankę, więc nie zbierałem nagrań. Dlatego postanowiłem, że przeczytam wam, jakie składniki są potrzebne, aby wykonać dobry bigos. pięćset gram mięsa wieprzowego, na przykład karkóweczki, dwieście gram kiełbasy, jedna cebula, dwie łyżki oleju roślinnego, trzy szklanki bulionu lub wody. Ja również polecam wino do tego, jest lepszy. trzydzieści gram suszonych borowików, dwie łyżki powideł śliwkowych lub kilka suszonych śliwek, jedno jabłko, na przykład reneta lub antonówka, to opcjonalnie dla smaku, trzeba być koneserem, kilogram kiszonej kapusty, łyżka koncentratu pomidorowego, łyżka mąki i łyżka masła. Z przypraw jeden listek laurowy, dwa ziela angielskie, jedna łyżeczka kminku i łyżka majeranku. Oczywiście jak przyrządzić taki bigos, powiem wam w następnym odcinku. Albo i nie. To już wszystko w dzisiejszym programie, a słyszałeś, że libacje Łukasza Pawłowskiego to ten temat, na który czekaliście. Oczywiście nie mogłem wam powiedzieć na samym początku, że go tutaj poruszę, bo to jest niespodzianka dla wytrwałych.
Serdecznie twoich widzów gorąco pozdrawiam. Pozdrawia U M Major.
Pod koniec roku byliśmy świadkami wspaniałego live'a, na którym Łukasz Pawłowski w towarzystwie naszego przyjaciela Najebusa troszeczkę za dużo wypił i delikatnie się odpalił.
A czemu to jest tak jasno?
Bo kurwa Jezus Chrystus tutaj zszedł.
Czekaj, to pan Kubaś się dołączyć. Co?
No dawaj.
Wspaniały był to live, pełen wzlotów i upadków.
Ja nie, ja nie wiem, czy dobrze robimy, kurwa, że ten live leci, ale to, to jest, kurwa, twój telefon. Nie, dobra. Kurwa, Łukasz, z szacunku do ciebie, weź no się, kurwa.
Poruszyliśmy na nim tematy egzystencjonalne.
Moja ta... Y, jak się na pogrzeb? Mo, Jesionka!
Jesionka.
Moje jesionka! Kurwa! Jesionka! Pomóż mi!
Ale no co mam ci, kurwa?
Pomóż mi, ubrać jesionkę!
Udało mi się na chwilkę na tego live'a dołączyć, ale myślę, że nie wypadłem tak dobrze jak Łukasz z fotela. Co ty tam denaturat waliłeś?
Nie, my to spoko... Co? Ty poczekaj, ja tutaj ci pokażę, co my się walili.
Dwa razy przez chleb przelewany kubasiok.
Powiem ci, że kurwa...
Jezu.
Jest dramat, nie? A co, co, co zrobisz?
Zdjęcie ci, kurwa, żebym zapamiętał to, jakbyś najebany.
Nie, ja jestem trzeźwy, przecież ja jestem trzeźwy.
Rzeźwy. Łukaszku, miałeś opowiedzieć, jak bardzo mnie kochasz.
Znaczy ja cię bardzo szanuję i kocham to.
Jako pierwszy zauważyłem, a potem również i wy na live'ie, pewne podobieństwa między Łukaszem a Majorem ze szkolnej.
Poczekaj, okej, to jest, jest zapieczętowane, to też i to też.
Nie wiem tego. Właśnie, to jest to. <laughs> Mostem, <laughs> za mostem. No, pozdrawiam.
I nie są to przypadkowe podobieństwa. Najprawdopodobniej Major również był z mamą Łukasza.
Przepraszam bardzo, Natalko. Jesteś seksowna i już.
Mama Łukasza w świecie transportu jest taką mamą Stiflera.
Odnajdzie więcej nas ta sama chwila.
Podsumowując, Łukasz na trzeźwo nie jest tak fajny jak pod wpływem. Łukasz pod wpływem jest człowiekiem, który jest bardzo słodki, uroczy, przyjemny, miły, aż po prostu chciałoby się go uścisnąć.
Łukasz, kurwa, lejący wódę. Nie wyzywaj nikogo, bo ci wpierdolę zaraz.
Nie, ja jestem spokojny, co ty, ja ich szanuję bardzo.
No właśnie, może ty powinieneś więcej, kurwa, pić, to byś się uspokoił w końcu trochę.
I tutaj apel, Łukaszu, przyjacielu. Pijesz codziennie ten alkohol na pauzach, wrzucasz tylko, jak odkapslowujesz te korony. Pij wódkę i pij jej więcej. Jakiś taki bardziej przystępny się robisz po alkoholu. To już wszystko w dzisiejszym programie, a słyszałeś, że podobno.
Niech nam się rozpędzi ten transport w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, abym miał o czym mówić. No niestety teraz jest taka posłucha, że gdzieś tam powybieraliśmy jakieś takie tematy, które można powiedzieć są takimi odgrzewanymi kotletami. No ale kto powiedział, że odgrzewany kotlet nie może być smaczny? Także trzymajcie się. Oczywiście dajcie suby, komentarze, lajki, poślijcie to dalej. Myślę, że warto.